Gwiazdą w mych ciemnościach, skałą stopą mym, wodzem w przeciwnościach, wsparciem nogą mdłym, mego życia chlebem, źródłem wody mi, upragnionym niebem, wszystkim jesteś Ty. Upragnionym niebem, wszystkim jesteś Ty. Skądże jak nie z Ciebie siły czerpać mam, kto swe brzemię z siebie zrzuci zdoła sam. O, bez Ciebie marą wszystko byłoby, mą nadzieją, wiarą, wszystkim jesteś Ty. Mą nadzieją, wiarą, wszystkim jesteś Ty. Pójdę już stęskniony w mój ojczysty dom, aż wybiją dzwony, koniec będzie łzom. Prócz radości pienia, nic nie wniosę ci, zdrojem pocieszenia wszystkim jesteś Ty. Zdrojem pocieszenia wszystkim jesteś Ty.